Ludzi, czy to jest, dlaczego ja robię teraz przez e, telefon też, dlaczego e, starszy brat tato mojej mamy, to znaczy starszy brat mojej dziadek był zabity tutaj. I wtedy chciał robić, że moja mama też mogła słuchać z Florydy. E, pierwszy będzie Psalm dwadzieścia trzy po hebrajsku, po polsku i potem ja będę mówić Emel Rachamim. Mizmor LeDavid, Adonai roi lo echsar, ונוד דשא ירביצני, מי מנוחות ינהלני, נפשי ישובב, במעגלי צדק למען שמו, גם כי אלך בגיא צלמוות, לא אירא רע כי אתה עמדי, שבטך ומשענתך, המה ינחמוני, תערוך לפני שולחן נגד צוררי, דשנת בשמן ראשי כוסי רוויה,
Adonai roi lo על ינחני אך טוב וחסד ירדפוני כל ימי חיי,
ושבתי בבית אדוני לאורך ימים. Po polsku. Psalm Dawid, Dawida. Adonai, no, bo Bóg jest moim pasterzem,
niczego mi nie brak. Daje mi leżeć na bujnych łąkach, wiedzie mnie nad wody odpoczynku.
Pokrzepia moją duszę, wiedzie mnie ścieżkami sprawiedliwości przez wzgląd na swoje imię.
przez Nawet gdy idę doliną cienia śmierci,
nie lękam się zła,
bo Ty jesteś ze mną. Twoje pouczenia i Twoja moc ochronna, one mnie pocieszają.
Zastawiasz przede mną stół
na oczach moich wrogów. Namaszczasz moją głowę olejkiem, mój kielich się przelewa. Niech tylko dobro i łaska idą za mną przez wszystkie dni mojego życia, abym zamieszkał w domu Boga na długie dni.
מלא רחמים, שוכן במרומים, המצא מנוחה נכון אתה ככנפי השכינה, במעלות קדושים וטהורים כזק מזכירים את נשמת אלכסנדר זיסקין בן משה אהרן הכהן ויהודי שטות שנהרגו פה, שחף נפשת מגנם הגבלה עמם ונפלו חלל בשדה הקרב הקדוש השם וקדוש העם בעבור שכולנו מתפלמתנו נשמתם יגנתם מנוחתם לכם על הרחמים ישם סתר כנפיו לעולמים וצר בדרם נשמתם אדוני ונחלתם ילכו משלום משכבם ונאמר אמן.
Otwórzmy stronę dwudziestą trzecią. Ewa, bardzo proszę, zacznij.
Berl Adamski, lat dwadzieścia dwa, syn Moszego i Rywki, uczeń jesziwy.
Izaak Arkin, lat siedemdziesiąt dwa, syn Oriego i Kasi, żona Alta, lat siedemdziesiąt dwa i dzieci. Dawid, lat trzydzieści osiem, Abraham, lat trzydzieści pięć, który był technikiem, Kasia, lat dwadzieścia osiem i Arie, lat dwadzieścia sześć.
Błogosławionej pamięci Moshe Bain, lat dwadzieścia, syn Mordechaja.
Izaak Bagiński, lat dwadzieścia jeden, syn Dowa i Hai.
Chaim Eisenstein, lat dwadzieścia, syn Eliahu i jego siostra Jehudit, lat osiemnaście.
Błogosławiony pamięci Hersz Bajarski, lat sześćdziesiąt trzy, malarz pokojowy i jego dzieci. Lipka, lat czterdzieści, żona Fajwela, Guta, lat trzydzieści pięć, żona Altera, Masza, lat trzydzieści, Moshe, lat dwadzieścia siedem, szewc.
Błogosławionej pamięci Moshe Halpern, lat pięćdziesiąt cztery, kupiec z żoną Rywką, lat pięćdziesiąt cztery i dzieci. Szymon, lat trzydzieści pięć, z żoną Haną, Jehudit, lat dziewiętnaście, Szowa, lat siedemnaście.
Aaron Berman, lat dwadzieścia osiem, grabarz.
Błogosławionej pamięci Aaron Blumenkranz, lat czterdzieści pięć, jego żona Sina.
Błogosławionej pamięci Rachela Czerniak, lat pięćdziesiąt siedem, córka Lipy i Lei, żona Mordechaja i jej dzieci. Eliezer, lat dwadzieścia dwa, Hersz, lat dwadzieścia, Izajasz, lat osiemnaście, Sonia, lat osiemnaście.
Błogosławionej pamięci Jan Kierdaliński, lat sześćdziesiąt sześć, syn Jehudy i Rywki, garbarz, i jego syn Hersz, lat dwadzieścia dziewięć.
Błogosławionej pamięci Sosia Edelstein, lat trzydzieści sześć, córka Miszy i Hadasy Nuczkowskich, jej mąż Hersz, lat trzydzieści sześć, krawiec i dzieci. Jezechiel, lat sześć i Hadasa, trzy lata.
Błogosławionej pamięci Mordechaj Nuczkowski, lat pięćdziesiąt cztery, rzeźnik, syn Jezechiela i Bati i dzieci. Circel, Cyril, lat trzydzieści osiem, Krawcowa, syn Eta, lat trzydzieści pięć, Sara, lat trzydzieści cztery i, i Icchak, lat trzydzieści trzy, rzeźnik.
Błogosławionej pamięci Mika Nuczkowski, lat pięćdziesiąt dwa, kupiec i dzieci. Abel, lat trzydzieści, rzeźnik, Wojwel, lat dwadzieścia siedem, również kupiec, Sara, lat dwadzieścia Lat osiemnaście.
Błogosławionej pamięci Szmul Fiszman, lat pięćdziesiąt i jego dzieci. Eliezer, lat siedemnaście, Izaak, lat szesnaście, Sara, lat trzy.
Błogosławionej pamięci Sara Friedman, lat trzydzieści sześć i jej córka Lila, lat szesnaście.
Masza Farbstein, lat dwadzieścia sześć, córka Mosze i Ewy.
Błogosławionej pamięci Jankiel Kubrzański, lat pięćdziesiąt dwa, syn Meira i Rywki, krawiec.
Błogosławionej pamięci Judel Hajs, lat pięćdziesiąt dwa, krawiec, żona Szprynca z domu Alpert, lat czterdzieści dwa i córki Hanna, lat piętnaście, Judas, lat jedenaście.
Błogosławionej pamięci Efraim Kacpar, lat trzydzieści siedem, kierowca, jego dzieci Jidel, lat trzynaście i Basia, lat dziesięć.
Błogosławionej pamięci Jehiel Krakowski, lat czterdzieści cztery, syn Mosze i Liby, piekarz.
Błogosławionej pamięci Cwi Linsberg, Garbarz i jego żona Chaja i dzieci Awi, lat dziewiętnaście, Necha, lat osiemnaście, Gershon, lat siedemnaście, Jankiel, lat szesnaście.
Błogosławionej pamięci Dov lat, kupiec, żona Furma z domu Warszawska, lat trzydzieści sześć i ich dzieci Sara i Chaim.
Błogosławionej pamięci Gedalia Lipman, lat trzydzieści cztery, księgowy, żona Henia z domu Abramowicz, lat trzydzieści cztery i trzyletnia córeczka Lea.
Błogosławionej pamięci e, Gisza Kusnier, lat trzydzieści sześć, z domu Niemejska i jej dzieci Nahum, lat osiem i Pesza, lat dwa.
Józef Kuberski, błogosławionej pamięci, lat osiemdziesiąt pięć, krawiec, jego syn Efraim, lat trzydzieści jeden, muzyk.
Błogosławionej pamięci Eliahu Krawiec, lat trzydzieści osiem, kowal, żona Frejda z domu Listowska, lat trzydzieści sześć i synek Dawid, lat cztery.
Błogosławionej pamięci Szmul Mąk, lat pięćdziesiąt sześć, tkacz, jego synowie Mosze, lat dwadzieścia osiem, tkacz, Beniamin, lat dwadzieścia siedem, tkacz z malutką córeczką Szyfrą.
Błogosławionej pamięci Meir Pencuk, lat osiemdziesiąt dwa, jego żona Cypora, lat osiemdziesiąt i ich synowie Dov, lat czterdzieści trzy, robotnik, Mordechaj, lat czterdzieści, księgowy.
Błogosławionej pamięci Chaim Prusiański, lat trzydzieści pięć, Freda Prusiańska, lat trzydzieści, Dawid Prusiański, lat dwadzieścia jeden i jego roczna córeczka Hanna.
Błogosławionej pamięci Chaim Lichtenstein, lat pięćdziesiąt cztery,
Syn, syn Izraela Blumka i jego żona Szejna lat dwadzieścia cztery, syn Izrael Blumka i jego wnuczka Susan.
Błogosławionej pamięci Hanna Rosenthal z domu Raczkowska i jej dzieci. Zelman, lat trzydzieści dwa, miał sklep spożywczy. Zisa, lat dwadzieścia pięć, Chawa, lat dwadzieścia trzy.
Błogosławionej pamięci Rywka Sosnowska, lat czterdzieści trzy, z domu Rosenthal, jej synowie Moshe lat osiemnaście i Nehemia lat szesnaście. I błogosławionej pamięci mój pradziadek Eliezer, lat sześćdziesiąt sześć, garbarz.
Debora Singer, lat pięćdziesiąt dziewięć, córka Eliahu i Lei, i jej córka Estera, lat dwadzieścia osiem, syn Eliahu, lat dwadzieścia sześć.
Błogosławionej pamięci Dwora Schneider, lat czterdzieści dwa, córka Izaaka i Tojbe Widusińskich i jej dzieci. Izak lat trzynaście, Szulamit lat dziesięć.
Błogosławionej pamięci Nochum Wikrowski, lat trzydzieści siedem, właściciel fabryki.
Błogosławionej pamięci Jerachmiel Wasowski, handlarz jajkami. Jego żona Czyża z domu Marchewka i synowie Gideon lat jedenaście, Daniel lat osiem.
Zew Winnicki, lat dziewiętnaście, syn Abrahama i Racheli, drukarz.
Błogosławionej pamięci Basza Witowska, lat czterdzieści, z domu Halper, żona Akiwy i jej córki Judith, lat dwadzieścia, Dwora, lat osiemnaście.
Hanna Zajcel, córka Gershona i Estery Kaufman, jej mąż Jakob i dzieci. Rywka lat dwadzieścia dwa, Hejla lat dwadzieścia, Gershon lat dziewiętnaście, Kalman lat osiemnaście.
Błogosławiona pamięć Aleksander Ziskin Goldfarb, lat sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt pięć, kupiec, miał pięcioro dzieci i mieszkał na ulicy Krzywej dwanaście. Proszę teraz się i, i potem idziemy do, kto chce, idziemy dalej, ponieważ tam jest takie nowe informacje, to jest prawdziwy grób masowy, jaki trzy minuty dalej.
Za lasem.